Witajcie, z tej strony Pyu i witam was na moim kanale i w dzisiejszym odcinku gramy w dwójeczki i gramy yy, yy, chwilę, mało, Pyu Minecraft. Dobra, tylko chciałem mu pokazać. Dobra, lecimy, lecimy. Musimy tylko, mój przyjaciel Pex. Yy, mam Discorda w sumie, ale teraz nie chce mi się gadać, wiesz? I trochę cię szukałem. <laughs> Przepraszam. Ale ja teraz się podbuduję gdzieś. Bo jestem do bani. W sumie ktoś musiał budować łóżko. I tą osobą niestety jestem ja. To jest smutne, bo nikt nie chce za mnie. Jesteś dobry w budowaniu, czy tak średnio? E, Okej. No, nie najszybciej buduję, szczerze mówiąc, ale spoko, ja też tak buduję. Nie, nie jestem tu prosem. Ty w miarę szybko też budujesz. Dobra, tylko trzeba... O, spadł. Dobra, każdemu się zdarzy, przecież nie musimy być bogami tej gry. Zawsze, nie? A-o. Złotówę daj, złotówę daj, bliska, bo inaczej nie kupię sobie zbrojki, abym bardzo chciał. Gościu, daj złotówę, naprawdę nie chcę, nie, nie proszę o dużo, tylko złotówę, bo tu tylko chodzi o złotówę, jedno mało, jedno mało złoto. Albo dobra już, bo nie mam, mam wszystko co chciałem.
Dobra, teraz bierzemy sobie diaksy i spadamy. Spadam stąd, mnie tu nie było. Nie miejcie do mnie pretensji. Nie widzowie, nie, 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 nie wy, tylko ci ludziska. Błagam, nie opuścił mnie, prawda? No nie, na szczęście. Wow, ale to fajne. Ej, to jest... Ej, mam inną wersję, zapomniałem w ogóle, X D. I to jest fajne, bo mogę teraz sobie tak trzymać fajnie mieczyk, o tak. U. Ale przecież... Nie... Ty, ale, ty, ale jak? Przecież oni się do nas bu, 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 budują? X D? Okej, okej. Aha, łóżko mi zniszczył gość. Aha. Nie no, to gość, mój kolega, to jest po prostu pros, tak? Ale też, y, oni też nie mają łóżka. Teraz. Dobra, musi... Pex, nie gin. Błagam. Dobra, jest, nie żyje. Y, to pewnie ten pajac właśnie nam zniszczył łóżko. Teraz szybciej bijemy i mocniej. To jest spoko. Y, teraz musimy się rozprawić. A nie! To nie on! To jest y, biały. Nam to zrobił. O nie! On nie bije! Pomóż, pomóż, Pex, pomóż. Ojej, uważaj. Ha, spadł! Ale głupek. O nie, kolejny idzie. O nie, zabił mnie. Pex, poradź sobie. Zabij ich. To ci się uda. Wierzę w ciebie. Jesteś koksem. Szkoda, że nie, nie, nie z tobą nie rozmawiam na Discordzie, chociaż go posiadam, tylko że mi się nie chce gadać. A gdzie oni nam zniszczyli? Ej, ja to... <laughs> Oni są głupkami, bo mogli zniszczyć jeden klocek, a musieli zniszczyć dwa, bo tu jest i tu jest. <laughs> Haha. Idą, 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 Pex, uważaj, uważaj. W sumie ty mnie nie słyszysz, to nic nie poradzę. Ale przepraszam, jak oni tu... To się nie, nie da skoczyć. Ale stąd się da akurat. Jeśli chodzi o to, to to jest tak. Tu można klocek sobie postawić i dalej grać. A jak to się dzieje, że nie wiem, nie znam takich komend, żeby nikt nie mógł nic zbierać. Ale to byłaby fajna komenda na moim świecie. Nikt by nic nie mógł zbierać. W Fortnite to jest akurat realna komenda, w sensie nawet nie komenda, tylko ustawienia gry. I tyle.
O, o, Pex ma przypał, bo leci do niego biały, co jest oczywiście <clears throat> niewygodne. Co jest? Gdzie, gdzie mój ko- kolega poszedł? Pex w ogóle żyje? Tak, żyje. O, dobra. Jak to się sta... Jaki fraj! Ja cię, ale ko- uważaj! Ko- Pex, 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 uważaj, biegnie do ciebie! Nie dobrze. Po tobie. Ojej. To było dobre. <laughs> Śmieszny żarcik biały. Brawo dla ciebie. W sumie jest to. Dobra, nie żyje. Niebieski. Dobra. I chyba mogę już wyjść. Zagrać kolejną rundę. Dwójki. Jeszcze raz. Tylko że tym razem lepiej by było, jakbym wygrał. W sumie najwygodniej teraz żółty ma do zielonego. Nie, żółty jest zajęty! Och, to niebieski do czerwonego ma teraz dobre podejście. To biorę niebieski. Jestem bardziej, yy, yy, jeśli chodzi o wyższe budowanie, jestem mega szybki, ale yy, tak po prostu to do bani. Ui, ui, ui. Do bani. Jeszcze trzydzieści sekund to będzie trwało wieki. Jakby co, ja sobie w ogóle patrzeć, żaden jeden przyjaciół. Przyjaciel w sumie. Miałem z nim grać, ale nie gra na razie. Dobra. Wracamy do Minecrafta. W sumie Pex, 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 Pex. Pex był spoko. O, Pex, Pex! Dzięki chłopie, dzięki chłopie. Jesteś ze mną i mnie wspierasz. I, ui. Patrz, jaki fajny miecz. Łuki, łuki. Okidoki, doki. Dobra, teraz drewno i to. Mhm. Myślę, że nie popsułem z tym drewnem. Mam chociaż taką nadzieję. Oho! Oho! No, to pięknie. Teraz już mamy słabo.
O nie! O nie, zabił mnie! Łóżko! X D mnie nie widzi? Chociaż jeden. Nie, kurde. Poobijałem ich troszkę. Więc będzie spoko, jeśli... Dobra. Ginie. Ginie? On w ogóle mnie trafić nie może. Jak to się stało? Nie wiem. Tak? Kupuję lepszy mieczyk i dużo wełny. I T N T-ka. A to sobie rzucę. A tu się by przydał most lepszy. Dobra, i miałem obudować lepiej łóżko, ale przez przypadek musiałem to zakończyć, bo mnie ktoś zabił. Niestety. Ui. Dobra, ja, ja pójdę od razu do kogoś, mordko. Yy, pójdę do tych yy, zielonych. Górą bym mógł się budować na diaksy, ale to w sumie nie ma sensu. No jak to się dzieje? Mam ciągle jakieś błędy. Usuwa mi w ogóle zbudowany blok. To jest po prostu nie do... To jest do bani. No, dzięki, chłopie. Miło mi. Ja bardziej obuduję łóżko i dobra. Ty możesz polecieć gdzieś. Tak, tu, tu, tu. W sumie to łóżko w miarę spoko jest obudowane. Gość się bardzo postarał o bloczki dla nas, więc dziękujemy ci, Peksie, kochany. W sensie, <clears throat> kochany, no przepraszam, a nie aż takie słowa <laughs> ostro. Dzięki, chłopie. Jeśli to dziewczyna, to bardzo przepraszam, ale w sumie spoko. Muszę się szybko budować, bo zielony też lubi się budować i to widać. Nie dobrze. Nie dobrze. Chłop do mnie leci. A, spadł. Jaki koksik. Normalnie. Ale koks. O nie! On mnie łapką bije? Czemu? Gościu. Ogarnij się. Masz miecz, właśnie. Dlatego masz miecz.
On, akurat on mnie zabije, ale ja to wiem. A nie. Zabiłem go. Zniszczyłem chyba green. Tak, on był sam. No, sorki kolego. No, przepraszam. Musiałem. Ale możesz zostawić suba. To chyba się nie będziesz gniewać, jak zostawisz mi suba. Będziesz wesoły, tak jak wszyscy, którzy to już zrobili. Czy nie, no żarcik. Tak sobie tylko żartuję. Reklamuję się przy okazji. Pełna się w sumie przydaje. Ej, ale ten gość? Szanuję, szanuję, bo zniszczył żółtego. A to się jednak powinno szanować, szanować. Muszę sobie na pewno schować łuk i strzały, bo się boję spaść z tym wszystkim. To też się boję. I to też. To też. Albo nie. Bardziej schowam staczek. To sobie zostawię na dwa. Nie, to na trzy. Tak. A kogo tam jest akurat? X D, dobra, to będzie spoko. Błagam, nie róbcie mi lagów. To jest najgorsza rzecz na świecie. Mógłbym się budować już na środek, chociaż mi się nie chce. Grey zniszczone łóżko. Spoko. Dla mnie to nie problem, ale bardziej problemem jest to, że oni teraz... A Grey chyba był blisko nas. A to biały. White. Siema! Zniszczyłeś y, tego. Gratuluję. O, o. Y, nie doskoczę, bo nie mam budulca. I, i. W sumie diaksy tu są. Nie zauważyłem ich. X D. Wyda- A nie, w sumie. Ja nic nie mam ulepszonego. Uuu. Nasz Pex jest spoko. Gość. Muszę sobie kupić dużo. Jaki ja jestem mądry. Dużo budulca. Może drugi łuk? Hmm? To też byłoby mądre, ale nie, dzięki. Nie kupuję drugiego łuku, chociaż wcale właśnie to zrobiłem. Ale dobra. Nieważne. Ciekawe, gdzie jest Pex. Zobaczymy. To jest pewnie progracz, więc on już jest na emeraldach. Żart. Chociaż nie wiem. Może. Ja na pewno będę za chwilę. Ale fajnie nie byłoby, jakbym nie spadł. Fajnie byłoby, jakbym nie spadł. O, teraz powiedziałem dobrze. Mam nadzieję, że nikogo tu nie było. I chyba nie, nie było nikogo.
I przy... Teraz chyba tak się... I tu? Dobra, mam wejście. Ej, jestem na emeraldach, a to znaczy, że mogę mieć obsydian, chociaż nigdy nie kupuję obsydianu. Ja taki nie jestem. To nie dla mnie obsydian, szczerze mówiąc. Y, tutaj jeszcze będą emeraldy, to sobie mogę kupić potki. To też spoko. Będę miał teraz szesnaście, nie chce mi się więcej zbierać. Ui, teraz trzeba wejść tu i nie spaść. Oj, to nie było mądre. To stawianie klocków pod siebie to jest fajna zabawa w sumie dla mnie. I tak rzadko trudno cię zrzucić z drugiej <laughs> strony też, więc to spoko. Kupię sobie w sumie niewidzialność za dwa szmaragdy? Nie. Kupię zwiększony skok i zwiększony skok. Co się różni. I różnią się bardzo te miksturki, szczerze mówiąc. Bardzo. <laughs> Wy nie wiecie, jaka różnica jest pomiędzy nimi. <laughs> X D. Bo żadnej nie ma. <laughs> Chociaż jest różnica w tym, że jej nie ma. Na jednym, a na drugiej jest. Nie, ja w ogóle nie rozumiem, co mówię. I, ui. Teraz muszę sobie kupić tak i tak i tak. Nie, cześć Pex. Znalazłeś się wreszcie. Po tylu latach bez ciebie się znalazłem. Oczywiście to ty się... Sam przyszedłeś do bazy. Brawo ty. Kupię sobie to i w sumie co mi szkodzi, ale mnie nie stać. Spoko. Ile mam? Sześć. O, dobra. Będę miał... Co jest? Czemu ruszać się nie mogłem? Ech. To będzie dwa, cztery. Dobra. Y, albo nie. Pięć. Dobra, tak. Zamienione. Pięknie. Pięknie zamienione. O, dobra, <laughs> pomyliło mi się. Nie widziałem, gdzie jest ten. Dobra. Co to jest? To jest jakieś głupie drewno. W sensie nie. Glina, przepraszam.
Ui. Mam to. Taki klocek jeszcze jeden. Jakby spoko. Obudowałem łóżko. E, i, i kupię nam jeszcze y, to szkło, bo szkło jest ważne też czasami. Potrzebne. Szkło. Będziemy mieli anty... Bezpieczne łóżko będziemy mieli po prostu. Pex. Dobra. Tak, tak, tak. Ja muszę już niestety kończyć, bo nie może być filmik dłuższy niż dwadzieścia minut. Chociaż jeszcze została mi minuta. Co? Fajne coś kupiłeś? U, szalony górnik. To jest yy, dobre. Dzięki, Pex. Pex, pomogłeś. Bardzo. Serio. Przydałoby mi się tutaj o tak. Tak. I ostatni bloczek w sumie tu. Obuduję bardziej łóżko. Ja w sumie już chyba z wami będę się żegnać. I, i razem z Pexem. Na razie. Cześć!